Cześć, witam Was na kanale Studia Głosu Akapella. Ja nazywam się Sylwia Kapela, a moim celem jest dbanie o Wasze głosy, przywracanie ich do zdrowia, odkrywanie ich naturalnego piękna i szukanie Waszej własnej ekspresji. Dzisiejszy filmik, pierwszy filmik na tym kanale, zaczniemy od odpowiedzi na Wasze pytania. Wiem, że trochę czasu minęło. Dzisiaj udało mi się wreszcie, pomimo pewnych problemów sprzętowych, tutaj z Wami usiąść i mam nadzieję, że następne filmiki po prostu już pójdą gładko. No to przejdźmy od razu do rzeczy. Pierwsze pytanie na Instagramie. Jak dbać o głos, kiedy dużo się go używa? Jest bardzo wiele rad, można całe listy tutaj wypisać, co zrobić dla swojego głosu, ale takie najważniejsze trzy, które bym powiedziała z głowy w nocy o północy, to jest nawadniać się, zwykła woda najlepsza, mieć po prostu przy sobie zawsze, szczególnie jeżeli się pracuje głosem. Łyczek wody jest lepszy raz na jakiś czas, raz na 10 minut, niż wypicie całej butelki wody naraz. No bo wiadomo, całą butelkę praktycznie od razu wydalimy, bo organizm nie jest w stanie przyswoić tyle wody. Natomiast ten łyczek wody jest rozprowadzany bardziej równomiernie po całym organizmie. Pamiętajcie też, że nasz organizm ma taką hierarchię narządów, które są najważniejsze i jeżeli jesteśmy odwodnieni, to fałdy głosowe nie będą tym narządem, który jest jako pierwszy, bo głos nie jest jakby taką funkcją organizmu jak bicie serca czy praca mózgu priorytetową, tylko jako pierwsze będą się właśnie odwadniać nasze fałdy głosowe. Więc nawodnienie, zdrowa dieta razem z suplementacją i tutaj bym wymieniła również taką witaminę, którą ja polecam po prostu sobie brać profilaktycznie, witamina A plus E w kapsułkach oleistych, bardzo tanie, dostępne w każdej aptece i można sobie rozgryźć taką kapsułkę i ten olej, który stamtąd wypływa, fajnie nawilża nam śluzówkę gardła, więc to bym poleciła. I oczywiście mówiąc o diecie, mam tutaj na myśli to, jak dieta działa na przykład na stan naszego przełyku, gdzie często ludzie przychodzą i mówią: nie jestem chory, nie jestem chora, ale ciągle mnie coś drapie. Właściwie to nic mi się nie dzieje, ale ten głos jest jakiś taki zachrypiały, nie mam nad tym kontroli, lekarz nic nie stwierdza. I później na przykład idzie się do foniatry, gdzie foniatra wykonuje na przykład zdjęcie fałdów głosowych lub nagranie i okazuje się, że to jest refluks, czyli że ta treść z żołądka cofa się do góry i nawet nie musi być takich objawów jak zgaga, tylko po prostu jest trochę poparzona śluzówka w okolicy krtani, czyli masz tam ciągle taki mini stan zapalny, czyli te fałdy głosowe ciągle są jakby podrażnione, więc one nie będą ładnie pracować, nie będzie tak łatwo ta praca przebiegała. A co może powodować refluks? Na przykład zbyt duża, zbyt późna, zbyt tłusta i słona kolacja, za dużo picia kawy, szczególnie czarnej kawy, No i generalnie wszelkie odchylenia, tak? Jeżeli jemy za dużo cukru albo nasza częstotliwość posiłków jest dla naszego organizmu niedobrana, bo wiadomo, że tutaj są bardzo indywidualne kwestie, jak ta dieta powinna wyglądać, ale jeżeli nie macie diety od dietetyka, no podejrzewam, że większość osób po prostu jakoś tak intuicyjnie sobie tę dietę układa, zawsze tak było, zawsze tak nic mi się nie działo. Po prostu przyjrzyjcie się na przykład temu, czy zmniejszenie liczby wypitych kaw o jedną coś zmieni. Albo pora, o której wypijesz ostatnią kawę, trochę ją po prostu skróć, to znaczy wypij na przykład ostatnią kawę do godziny 15 i później już nie pij. Bądź spróbuj zjeść trochę wcześniej kolację i wieczór już spędź na takim bardziej pustym brzuchu na próbę i zobacz, czy następnego dnia rano Twój głos będzie lepszej jakości. Tutaj jeszcze powiem, bo się rozgaduję mocno, powiem, że jeżeli wygląda to u Ciebie tak, to jest też do zaobserwowania, że rano masz chrypę, a później ona przechodzi, to właśnie będzie też wskazówka w stronę tego refluksu. Dobra, czyli mamy nawodnienie, dieta plus witaminy i powiedziałabym jeszcze trzecią bardzo ważną rzecz, czyli rozgrzewka. Czyli jeżeli jesteś trenerem wokalnym, to dla mnie jest oczywiste, że przed zajęciami wokalnymi ja przychodzę wcześniej i się rozśpiewuję, bo wiem, że będę na przykład pokazywać też głosem. Nie wszystko pokazuję głosem. Staram się wręcz nie nadawać tego, że uczeń ma zaśpiewać dokładnie tak jak ja. Ale jeżeli jest jakieś trudne miejsce i chcę pokazać coś bardzo specyficznego, to pokażę to głosem. I również pracuję ze śpiewakami operowymi, więc czasami pokazanie <laughs> jakiejś góry w arii operowej wymaga ode mnie koniecznie rozgrzania się. Nie będę tego robić bez rozgrzania się, bo to są po prostu trochę większe siły działające na ten nasz malutki i delikatny instrumencik. Ale niezależnie od tego, czy zajmujesz się operą, czy zajmujesz się rozrywką lub jakimiś innymi, tym bardziej ekstremalnymi technikami wokalnymi, koniecznie rozgrzej swoje fałdy głosowe. I jako trener wokalny na pewno masz jakąś swoją ulubioną rutynę. Ale teraz skieruję dalszą wypowiedź do osób, które nie zajmują się treningiem wokalnym, ale pracują głosem. Na przykład nauczyciele, którzy pracują z młodzieżą bądź z dziećmi, czyli wiemy tutaj, że no w zależności od tego, jakie zajęcia prowadzisz, możesz tego głosu używać więcej bądź mniej. Możesz mieć jakieś pomoce naukowe, które odciążają Twój głos, bo na przykład przez część lekcji pokazujesz coś na tablicy multimedialnej, ale ja sama prowadzę również zajęcia z dziećmi, zajęcia z rytmiki, gdzie ciągle jest głośno, tańczymy, śpiewamy. Oczywiście ta dyscyplina w grupie jest bardzo ważna i bez tego sobie nie wyobrażam, ale również przed takimi zajęciami ja rozgrzewam swój głos. No i wyobraźmy sobie teraz sytuację. Jestem nauczycielką, przychodzę do przedszkola, jestem wychowawcą grupy, przychodzę do przedszkola, wiem, że jest przede mną parę godzin pracy, mam grupę, która jest powiedzmy hałaśliwa, nie wiem, pięciolatki.
Jak to tak głupio przy koleżankach się rozgrzewać, albo jeszcze pomyślą, że jakaś <laughs> walnięta. No ale słuchaj, nie chodzi mi tutaj o jakieś ćwiczenia jo, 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 tak? Chodzi mi o zwykłe ruszenie swojego głosu, czyli położenie sobie tutaj ręki wygodnie, wzięcie głębokiego wdechu do brzucha. Głębokiego mam na myśli po prostu niskiego, nie musisz brać <gasps> nie wiadomo jak wielkiego wdechu. To ma być normalny wdech, ale chodzi mi o to, żebyś tutaj poczuła, czy poczuł, że Ci to wibruje, że to się powolutku rozgrzewa i że to jest luźne, czyli zrobić sobie takie mm, mm, mhm, mm, mniam, mniam, mniam. Aha. I tego typu odgłosy, które używamy ich po prostu na co dzień, ale zrób ich trochę więcej, zrób je trochę bardziej świadomie, zrób je trochę wolniej. Poczuj, że tutaj w gardle nie jest już susza, że nie jest tam jakby taki pierwszy dźwięk, który dopiero z siebie wydobędziesz do całej grupy i powiesz dzień dobry dzieci, bo to już jest jakieś tam wydobycie mocniejsze tego głosu. Niech on będzie chociaż troszkę przygotowany. Czyli mamy, <laughs> to jest ciągle pierwsze pytanie, słuchajcie. Nawodnienie, dieta plus witaminy i rozgrzewka wokalna. Oczywiście jest wiele, wiele, wiele tych sposobów, co jeszcze można dalej robić, więc obserwujcie koniecznie kanał, żeby się dowiadywać, a my sobie już przechodzimy do drugiego pytania. Jak się nie stresować na lekcji? Jak się nie stresować na lekcji? Czyli wyobrażam sobie, że osoba, która stresuje się na lekcji, to będzie bardziej początkująca osoba. Możecie mi dać znać w komentarzach, jak Wy to widzicie. Czy to będzie osoba, która nigdy wcześniej nie pracowała nad swoim głosem i teraz się tak zebrała w sobie, czy ktoś ją tam zachęcił, a może ktoś jej kupił voucher na lekcję i przychodzi na taką lekcję i się cała, cała, cała stresuje. O matko, jak ja brzmię, w ogóle pierwszy raz wydobywam swój głos przy kimś, boję się tej oceny, boję się, że ktoś mi powie, Boże, fałszujesz, krzywo jest i tak dalej. No i tutaj już jest kwestia tego, do jakiego Ty trenera wokalnego pójdziesz. Trener wokalny, oprócz tej całej wiedzy, którą ma o głosie, o śpiewaniu, o różnych technikach, o repertuarze, anatomii głosu. Okej, to jest duża wiedza, ale bez takiej empatii, bez takiego po prostu pedagogicznego podejścia, to wtedy ja bym się zastanawiała, czy to jest dobry trener wokalny. Dobry trener wokalny będzie umiał zrobić dla Ciebie przestrzeń do przeżywania tych swoich emocji, które na początku właśnie mogą, możesz się stresować, możesz się trochę bać tej oceny, ale po tej pierwszej lekcji powinieneś wyjść taki utwierdzony, że okej, to będzie jakaś droga, na której niektóre rzeczy mi wyjdą, niektóre nie, bo wiem, że jestem tam po to, żeby się uczyć i chcę się uczyć, bo chcę poznać swój głos, bo mój głos jest też częścią mnie, więc rozwijanie mojego głosu wpływa na cały rozwój mnie. A ta osoba, która tam siedzi przede mną przy tym pianinku, Ona jest tam dla mnie, ona tam nie jest jako jakiś juror w programie wokalnym, tylko ona jest po to, żeby po prostu złapać tą moją myśl i powiedzieć: hej, ale nie przejmuj się, po prostu spróbuj jeszcze raz. A spróbuj teraz od innej strony. A może zmienimy ćwiczenie, tak? Bo tutaj się czujesz źle w tym ćwiczeniu. A może utwór zmienimy, może ten utwór jeszcze jest za trudny, odłóżmy go na chwilę. Czyli ta osoba, która Was prowadzi, ona ma naprawdę Was prowadzić, więc to jest w dwie strony. Ta osoba Was prowadzi i wychodzi gdzieś tam naprzeciw Waszym potrzebom, ale też ta osoba potrzebuje trochę od Was zaufania. I o ile jest naturalne, że na początku to zaufanie się buduje, tak? Więc nikt nie oczekuje, że Ty na pierwszych zajęciach już przychodzisz i jesteś tak super otwarty i wszystko tam otwierasz, całego siebie rozkładasz na stole, tak, taki mam ten głos. Wiadomo, że nie. No ale po jakimś czasie pracy już ta więź powinna się zbudować, no bo jest to pewnego rodzaju więź, więc zwracajcie też na to uwagę, czy dobrze Wam się pracuje z trenerem wokalnym, bo wtedy ten stres na lekcji powinien już znikać, powinnaś tam iść z radością, tak? Ja pamiętam, jak zaczynałam swoją drogę wokalną, dostałam się do szkoły muzycznej na śpiew, i to było jeszcze w Krakowie, i ja na lekcję wokalu szłam, frunęłam właściwie, niosąc pod ręką jakieś wypożyczone z biblioteki nuty, po prostu podskokami poruszałam się po plantach krakowskich, bo tam miałam szkołę muzyczną zaraz przy plantach i pamiętam ten czas jako naprawdę taki pełen uniesień, pomimo że prawie nic nie umiałam, ale tak byłam nastawiona dzięki mojej nauczycielce ówczesnej, więc życzę Wam tego, żebyście również mieli takie podejście do swoich lekcji śpiewu, ale pamiętajcie, że na początku ten stresik może być. No i jeżeli on nie znika po jakimś czasie, to wtedy się można zastanawiać, czy ja z tą osobą dobrze gram, tak? Bo trener wokalny to jest po prostu człowiek, tak? Więc może vibe też zwyczajnie nie pasować. No, więc to jest może taka moja odpowiedź, jak się nie stresować na lekcji w przypadku osoby początkującej. Ale może są też jakieś osoby zaawansowane, które chodzą na lekcje i się stresują. Dajcie znać w komentarzach. Ja sama mam taką historię na swoim koncie, <laughs> ale to może innym razem, jeżeli oczywiście będą chętni, żeby takiej historii wysłuchać. Ok, idziemy do następnego pytania. Jak zapatruję się na śpiew popowych wokalistów, który nie jest w 100% zgodny z klasyczną sztuką emisji, ale jest to celowe dla osiągnięcia zamierzonych efektów lub też niecelowe, natomiast osiąga się w ten sposób charakterystyczny klimat, który jest kojarzony z tą osobą. Jak ja się zapatruję? W ogóle powiedzmy sobie, co to znaczy, że z klasyczną sztuką emisji. Czy osoba miała na myśli klasyczną, czyli taką dobrą w głównym nurcie, czyli że nie używa się jakichś ekstremalnych technik, czy miała ta osoba na myśli klasyczną, w sensie śpiew klasyczny, czyli śpiew taki do opery, taki do filharmonii, bo może wie, bo ja też tego nie ukrywam <laughs> na moim profilu, że ja się taką klasyczną sztuką emisji również zajmuję. No to może to rozgraniczymy, ale Ale taka pierwsza odpowiedź, jak ja się na to zapatruję, ja mam takie myślenie, każdy robi to, co chce, tak? Jeżeli ktoś podejmuje taki wybór artystyczny, ktoś jest wokalistą już takim czynnym, działającym, czyli też zakładam, że jakiś trening wokalny przeszedł, wie, co tam w tym jego gardle się dzieje i taki styl sobie kreuje, takie podejmuje wybory artystyczne, bo to jest zgodne z nim, on chce, ona chce mieć taki wizerunek, ta barwa głosu najbardziej zdradza to, kim oni chcą być na scenie. Ja absolutnie nie mam nic przeciwko. Powiem Wam więcej, że czasami nawet bardzo, bardzo znani wokaliści, jak Adele, śpiewają w taki sposób, który jest, no wiadomo, że trafia do wielu serc, ma szeroką, szeroką rzeszę fanów. Ja sama też jestem fanką. Natomiast jak oglądam różne takie wykłady o technikach emisji głosu, to tam eksperci mówią, że Adele śpiewa w taki sposób, w jaki w ciągu kilku lat może sobie zniszczyć głos, tak? Ale to jest może jej wybór, a jeżeli robi to nieświadomie, na pewno ma tam też jakieś osoby, które się jej głosem opiekują, więc no ja podkreślam, to jest każdego wybór. A może teraz druga strona tego pytania, jakbym się zapatrywała na to, że ktoś by miał śpiewać piosenkę popową w sposób klasyczny, no to powiem Wam, że no nie, no bo to nie pasuje. Sposób śpiewu klasyczny jest do muzyki klasycznej, tak? Czyli do arii operowych, do oratorium, do jakichś tam pieśni, tak? A emisja rozrywkowa, gdzie tutaj to też jest taki szeroki temat, bo jest bardzo dużo szkół śpiewu rozrywkowego i co szkoła to jest też inne nazewnictwo tych różnych trybów wokalnych, więc no tak naprawdę każdy trener, który gdzieś tam się szkoli, jeździ na różne seminaria, ma trochę swój taki prywatny język określania tych stylów wokalnych, więc tutaj bym powiedziała, że po prostu opracuj piosenkę popową zdrowo dla Twojego głosu. Gdybyś uczył się, uczyła się u mnie, tak? To byśmy nad taką piosenką pracowali w jak najzdrowszy sposób, nie klasycznie, nie klasycznym śpiewem nad piosenką popową, ale rozrywkowo, zdrowo i gdzieś tam w zależności od zaawansowania takiego wokalisty, no wplatać już elementy takiego indywidualnego stylu, ale to są elementy, tak? Czyli my robimy na piosence jakiś tam efekt od czasu do czasu, nie śpiewamy piosenki całym efektem. Takie jest moje zdanie. Jak słucham na przykład wokalistki Billie Eilish, która ma jakąś tam piosenkę śpiewaną cały czas taką emisją właśnie nie do końca domkniętą, takim szmerkiem, że ciągle słychać w jej głosie powietrze. Być może ona ma tak to opanowane, że to nie będzie dla niej szkodliwe. A może po nagraniu takiej piosenki miała jakiś tam kaszelek i musiała się inhalować. I słuchajcie, no taki wybór artystyczny podjęła, bo tak widziała, tak słyszała tę swoją piosenkę, swoją kompozycję, która jest jakby jej, więc ona ma prawo też podjąć taki wybór artystyczny. Jak długo zajmuje uczenie się śpiewu od podstaw?
To zależy od tego, na jakim etapie przychodzi osoba. Czy przychodzi zupełnie od podstaw, czy na przykład ma wykształcenie muzyczne na jakimś instrumencie. To zależy, czy osoba przychodzi w wieku 25-30 lat, czy 60. No bo w późniejszym wieku mięśnie robią się troszkę bardziej wiotkie, trochę już wolniej idzie ta praca. Albo jak przychodzi w wieku 16, no to wiadomo, że tam to będzie szło prawdopodobnie najszybciej. Oczywiście też zależy od indywidualnych predyspozycji takiej muzykalności, świadomości ciała, tego, czy ktoś jest w stanie usłyszeć moją uwagę, moją radę i ją zrozumieć tak, żeby przełożyć ją na język swojego ciała, tak? No bo to czasami może iść bardzo powoli, tak? Że ktoś mówi, on nie wie, czy on to czuje, czy on nie wie, czy on czuje tam rozluźnienie tego gardła, słyszy, że ten dźwięk jest inny, ale nie wie. No i tutaj to, żeby się dowiedział, jest też jakimś procesem, to też trochę czasu zajmuje, no więc kwestia, jak długo takiej osobie to zajmuje. Im bardziej ktoś jest świadomy, tym szybciej też będzie szła z reguły z mojego doświadczenia taka praca. Ok, co jeszcze może być tutaj czynnikiem? Czynnikiem może być też to, czy ktoś już się wcześniej uczył, a jeżeli się uczył, to czy dobrze się uczył, bo ktoś mógł nabyć jakichś niezdrowych nawyków i jeżeli przyjdzie do mnie, to będziemy musieli oprócz tego, że iść z tym głosem, rozwijać go, to również odkręcać pewne rzeczy, które się zakręciły. No i tutaj no właściwie nie mamy na to wpływu, bo jest bardzo dużo trenerów wokalnych. Wydaje się, że teraz każdy może być trenerem wokalnym. No ja mam na ten temat jakieś tam swoje zdanie. Uważam, że na pewno trener wokalny powinien mieć kilka lat, nie wiem ile dokładnie, ja sama mam jakieś 12, doświadczenia pracy z własnym głosem, po prostu. Żeby nie tylko znać teorię na papierku, ach, tutaj fałdy głosowe, a takie rejestry głosu, a język to, a podniebienie to, okej, to wszystko jest bardzo ważne, trzeba to wiedzieć, ale jeżeli nie przerobiłaś pewnych rzeczy na sobie, nie będziesz dokładnie wiedzieć, co ktoś może czuć, z czym ktoś może się właśnie borykać, w jaki inny sposób, czasami to są bardzo, bardzo malutkie różnice, w jaki inny sposób coś komuś wytłumaczyć. Więc można trafić na różne osoby, które gdzieś tam nie mają doświadczenia, może nawet nie mają odpowiednich kwalifikacji, bo nie jest to zawód regulowany, tak? Dlatego no, bądźcie ostrożni, chodźcie do trenerów z polecenia, czy do trenerów, o których gdzieś tam już słyszeliście.
I tyle. Bo wtedy może jak pouczysz się fajnie tam, nie będzie takiego odkręcania, nie będzie tego, że masz jakieś, nie wiem, guzki głosowe czy inne powikłania wynikające z nieprawidłowej emisji głosu, między innymi, bo oczywiście to nie jest jedyny powód jakichś powikłań głosowych. Słuchajcie, jeżeli dotarliście do tego miejsca, chcę Wam bardzo serdecznie podziękować, zaprosić do subskrybowania. To jest mój pierwszy filmik na kanale i już pewnie niedługo będę planować coś kolejnego. Będę też dodawać skrót z ostatniego mojego koncertu, znaczy moich uczniów w marcu. 5 marca się odbył koncert. Kto ma ochotę, to zapraszam również do obserwowania Instagrama akapella.studiogłosu pisane przez K. A we Wrocławiu będę zapraszać na warsztaty 1 czerwca. To będą takie warsztaty zgodnie z Twoim prawdziwym głosem, gdzie będziemy łączyć ruch ze śpiewaniem, z odkrywaniem takiej swojej też trochę dziecięcej natury, no bo to 1 czerwca, więc chciałabym zaprosić już teraz serdecznie do zapisywania się u mnie w prywatnej wiadomości, żeby zarezerwować sobie miejsce, ponieważ grupa będzie kameralna. Ja myślę, że 8-10 osób to maks. Także jeżeli chcecie jakieś informacje, piszcie na priv, obserwujcie Instagrama, bo tam też będę wrzucać. Bardzo mi było miło. Sylwia Akapella, Akapella Studio Głosu.